Arabia Saudyjska przed szansą na otwarcie wyniku meczu, ale po tym dośrodkowaniu z rzutu wolnego bez problemów piłkę złapał Williams. To jest drugi mecz w grupie F. Tutaj raczej nie mierzą się wybitne drużyny, ale zespoły, które będą walczyć o wyjście z grupy. I to może być mecz decydujący o tym, kto wyjdzie, bo jak wiemy, do fazy pucharowej awansują aż 32 zespoły. Stout. Ayman. Prawą stroną boiska rusza Arabia Saudyjska z kolejnym atakiem. Nashri. Ayman Feras. Dobra interwencja Williamsa. I Arabowi od autu. Czasem i takie spotkania okazają się być później perełkami. Czyli ten mecz takim się okaże. Nashri. I koniec akcji. Kolejny korner dla Arabii Saudyjskiej. Housawi. Nashri. Wrzutka do Faisala. Dopadnie do piłki za moment Feras. Próbował mu przeszkadzać Mudau, ale był zbyt daleko. Sharahili. 43. minuta, nadal 0-0. Lyle Foster. Szansa dla Republiki Południowej Afryki. Mudau. Szybszy jednak Hausawi. Ruszają już zawodnicy z Półwyspu Arabskiego z kontrą. Gramy dalej. Nashri. Awad Nashri. Nashri. Dobre uderzenie, ale jeszcze lepsza interwencja Williamsa. Być może gdyby Nashri podszedł nieco bliżej, mielibyśmy już 1-0. Awad Nashri przy piłce. Altambakti. Ayman. Feras. Blom, Faisal z poświęceniem, Awad Nashri! I Arabia Saudyjska wychodzi na prowadzenie. Kapitalne uderzenie z 35 metrów, ależ huknął Al-Nashri. A zatem Arabowie po takiej niepozornej akcji wychodzą na prowadzenie. Widać tutaj, jak bardzo trzeba pilnować się w defensywie, aby nie popełniać błędów. Tau. Tau wciąż przy piłce. Tau! Było blisko wyrównania. Brakło naprawdę niewiele. Zdają sobie sprawę zawodnicy z południa Afryki, że muszą szybko wyrównać, że tego czasu będzie później coraz mniej. Tau zarzucił piłkę jeszcze Mokoena.
Faisal wytrącił futbolówkę poza obręb boiska. No i będzie out na wysokości pola karnego. Modiba. 68 minuta. Lyle Foster. Lyle Foster! Ależ kapitalna bramka dla Republiki Południowej Afryki. Świetny strzał z ostrego kąta. I dla takich sytuacji, dla takich bramek właśnie włączamy Mistrzostwa Świata. Dał wrzutka w pole karne. Derek Matthews, Matthews i kolejny fantastyczny gol dla RPA. 2-1 dla zawodników z Afryki. A zatem ten niepozorny mecz to kopalnia fantastycznych bramek. RPA wyszło na prowadzenie i teraz mamy 96. minutę. Rzut wolny dla zespołu z Arabii Saudyjskiej. Ostatnia szansa niestety dla Arabów zmarnowana. Koniec meczu i to Republika Południowej Afryki zgarnia dzisiaj 3 punkty. Ciekawy mecz, naprawdę takie niepozorne spotkanie, które zakończyło się dobrym wynikiem i kapitalnymi bramkami. Ayman Jaja, piłkarzem meczu z notą 7-3. Natomiast zostawcie suba, kciuka, komentarz i zapraszam już jutro o godzinie 15 kolejny odcinek. Do usłyszenia.